Za chwilę wysłuchasz wersję audio najnowszego tekstu z naszego portalu. Wszystkie artykuły przeczytasz na enlat.pl. Już 15 listopada Nowy Ład wspólnie z wydawnictwem Prześwity organizują debatę poświęconą polskiej polityce wschodniej. Polska wobec Wschodu zmarnowana szansa czy maksimum naszych możliwości? Dyskusja wokół książki Wojciecha Kozioła i Bartłomieja Wypartowicza. Między Bugiem a Prawdą. Debata z udziałem autorów, a także doktora Michała Sadłowskiego, Szymona Wiśniewskiego i Marcina Łuniewskiego, którą moderował będzie Michał Nowak, autor cyklu Raport z Frontu, odbędzie się 15 listopada o godzinie 18 w Warszawie przy ulicy Stawki 4B. Wstęp na debatę będzie bezpłatny. Zachęcamy do przybycia. Od Für Deutschland do For America. PiS i PO to wasalcze jedno zło. Tekst autorstwa Michała Nowaka. Czytany przez autora. Były wicepremier łączący konieczność zmiany władzy w Polsce od wygranej konkretnego kandydata na prezydenta w mocarstwie położonym tysiące kilometrów od nas. Po słowie. Z tej samej partii, w ekstazie wykrzykujący w Sejmie nazwisko przywódcy innego państwa, czy chwalenie się donoszeniem na wewnętrznych przeciwników politycznych przywódcom innych państw. To tylko kolejne przejawy serwilizmu prawa i sprawiedliwości, gotowego do zanoszenia polskich spraw do rozstrzygania w obcych stolicach dla realizacji partyjnych celów. Mentalność postkolonialna. Poseł Jarosław Sachajko decyduje się na publiczne złożenie gratulacji nowo wybranemu prezydentowi Stanów Zjednoczonych. W przypływie emocji posłowie z ław PiSu zaczynają gremialnie wykrzykiwać nazwisko 47. Prezydenta Stanów Zjednoczonych. Ekstaza wielu polityków Prawa i Sprawiedliwości, w tym czołowych nazwisk tej partii, po wyborczym sukcesie Donalda Trumpa w Stanach Zjednoczonych. Mogła stwarzać wrażenie, jak gdyby poddani tym emocjom uwierzyli, iż oto sami odnieśli sukces. Zwycięstwo, ale na wyjeździe. Jeszcze krok dalej poszedł poseł Mariusz Gosek, który w Sejmie paradował z charakterystyczną czapką maga. Obserwując emocjonalne wzburzenie w ławach zajmowanych przez zjednoczoną prawicę, na myśl przychodziły przede wszystkim trzy słowa: cringe, wasalizm, postkolonializm. Były wicepremier i minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak niejako oczekujący, że po zwycięstwie Trumpa dojdzie do zmiany władzy w Polsce, co może wręcz sugerować akceptację dla zewnętrznej interwencji, której efektem będzie obalenie obecnego, wszak legalnego polskiego rządu. Euforia polityków PISów była tak duża, jakby był to sukces ich samych, nastąpiło pełne utożsamienie się z interesem przywódcy obcego państwa. Poseł Janusz Kowalski zaproponował nawet odznaczenie Donalda Trumpa Krzyżem Wielkim Orderu Zasługi Rzeczpospolitej przez prezydenta Andrzeja Dudę. Wasalistyczna i uległa retoryka części elit pisowskich wpisuje się w dłuższy trend, który obserwowaliśmy już za czasów ośmioletnich rządów tej partii, ale pewne wzmocnienie nastąpiło po przegranych w 2023 roku wyborach. Wtedy to delegaci tej partii z byłą minister Anną Zalewską na czele domagali się interwencji Unii Europejskiej w związku z łamaniem praworządności. Daremne próby szukania ratunków Brukseli nie mogły zakończyć się inaczej niż porażką polskiej prawicy, ale na horyzoncie pojawił się nowy wybawiciel, który w optyce przedstawicieli tej partii zstąpi ze swojego fotela i odda PiSowi to co mu należne. Na tle szeregu emocjonalnych wypowiedzi jedną z nielicznych jaskółek wskazującą na inny sposób myślenia w tym środowisku był wpis posła Radosława Fogiela, który przestrzegał przed wiarą, że Trump załatwi za nich robotę. Nie pomógł mu jednak europoseł Dominik Tarczyński, którego nieprzemyślany wpis o posiadaniu przez Trumpa informacji o wypowiedziach i wpisach Tuska czy Sikorskiego na jego temat dały paliwo do spekulacji, czy to nie sam europoseł, aby nie doniósł na przedstawicieli polskich władz? Podejmowane działania czy kolejne emocjonalne wpisy w mediach społecznościowych z jednej strony mogą oczywiście wynikać z pomieszania pojęć i stawiania interesu własnego środowiska ponad interesem narodowym, ale przede wszystkim są przejawem mentalności elit tego środowiska, które widzą swoją rolę jako posłusznego, przybocznego Donalda Trumpa które w przypływie łaski raz na jakiś czas może pochwali nasz kraj, wspomni o kościuszce, bądź zgodzi się sprzedać jakiś rodzaj uzbrojenia. PiS wygrywał wybory, odpowiadając między innymi na aspiracje polskiego społeczeństwa, które mierzyło wyżej niż standard ciepłej wody w kranie. Polacy chcieli należnej im pozycji w Europie, podporządkowywanie interesu państwa z jednoczesnym zrównywaniem go z interesem partii. Zmiennemu nastawieniu obcego przywódcy to obraz dzisiejszego Pisu, partii rzekomo suwerenistycznej. Donald, pomóż, bo nam Donald psuje. Nie powinny nas zaskoczyć próby docierania elit pisowskich do Donalda Trumpa, zarówno przed, jak i po jego inauguracji na stanowisko prezydenta. Z całą listą skarg nadziejową niesprawiedliwość, jaką było oddanie władzy w Polsce. Kolejne skargi na Tuska, rzekome czy faktyczne prześladowania, zmowę mediów i rosnące wpływy Niemiec nie będą się zasadniczo niczym różnić od skarg kierowanych do Unii Europejskiej przez środowiska związane bezpośrednio lub pośrednio z obecnym rządem. I tak jak wówczas, działania te były objęte krytyką, zarówno z uwagi na wywlekanie polskich spraw na zewnątrz, podporządkowywanie się obcym interesom i wreszcie, Osłabianie pozycji Polski, tak dziś obecne działania aktualnej opozycji należy krytykować jednak wyraźnie poważnie. Kolejne skargi koalicji obywatelskiej do Brukseli niespecjalnie dziwiły i tożsame były z wizją większego wpływu instytucji unijnych, które bliskie były tym środowisku. Zjednoczona prawica miała być jednak inna. Miała stanowić alternatywę i deklaratywnie miała walczyć o polskie sprawy, podkreślając znaczenie suwerenności i podmiotowości. Tymczasem środowisko Prawa i Sprawiedliwości, wywlekające polskie sprawy na zewnątrz i oczekujące obcej interwencji, osłabia swoimi działaniami pozycję Polski, potwierdzając przy tym gotowość do tego, by była ona państwem niesamodzielnym. Oczekując trampowskiej interwencji, udowadnia ono pełną gotowość do zaakceptowania większego zaangażowania się obcych ośrodków władzy w Polsce. Ważna z ich perspektywy nie jest więc walka o poszerzenie pola podmiotowości w obliczu rosnących wpływów zewnętrznych ośrodków władzy, a jedynie zmiana patrona z Berlina na Waszyngton. W tym wymiarze środowisko PiSu niczym nie różni się od swoich politycznych przeciwników, których nieustannie krytykowało za poddaństwo wobec Niemiec i Unii Europejskiej. PiS kontynuuje więc obraną już przed laty drogę, ale wyraźnie przyspieszając tempo marszu po ścieżce w kierunku gotowości do ubezwłasnowolnienia Polski. Po raz kolejny, skupiając się na interesie partii, prezesa i własnego obozu, zmieniając jedynie hasło z For Deutschland na For America, czy może ujmując to precyzyjniej, na For Trump, my lord. Wykrzykiwane w polskim sejmie nazwisko amerykańskiego prezydenta było więc swoistym hołdem lennym wobec niego samego. Zapominają przy tym całkowicie, że interesy Stanów Zjednoczonych, czy nawet osobiste ambicje Donalda Trumpa, nigdy nie będą równe z interesami Polski, czy potrzebami jednej określonej opcji politycznej w naszym kraju. Błazenadą należy nazwać przekonanie, że sukces Trumpa jakkolwiek może przełożyć się na wzrost poparcia dla PIS-u, a niebezpiecznymi rojeniami myślenie, że nastąpi jego interwencja, aby sukces tej partii urzeczywistnić. Wasalizm kosztuje. Polska za rządów Zjednoczonej prawicy nie była partnerem Stanów Zjednoczonych i nie zbliżała się też wyraźnie do pozycji kluczowego sojusznika Waszyngtonu w Europie. Okresowe wzmożenia we wzajemnych relacjach każdorazowo ukierunkowane przecież były na działania tożsame z interesem Stanów Zjednoczonych, dzięki czemu niejako przy okazji na Polskę opadały pewne korzyści. Wszak huczne kontrakty zbrojeniowe na zakup amerykańskiego uzbrojenia nie były kontraktami bardziej korzystnymi od tych, które Stany Zjednoczone pod rządami Donalda Trumpa podpisywały z innymi państwami, a niekiedy ich warunki były wręcz gorsze. Ostatecznie więc bliskie relacje Polski czasów rządów zjednoczonej Prawicy i Stanów Zjednoczonych, czasów rządów Trumpa, kończyły się na niewiele wnoszących gestach, ciepłych słowach i połechtaniu polskiego ego. Związane to było z polskim przywiązaniem do bezkosztowych politycznie aktów sympatii, w postaci wspomnienia nazwy naszego kraju, wizyty w Warszawie czy kilkuminutowego wystąpienia z obowiązkowym wspomnieniem Jana Pawła II. Kościuszki, wałęsy, okrągłego stołu, polskiej pracowitości, polskiego heroizmu i patriotyzmu. Właściwe podkreślić. Trafnie ujął to przed dziesięciu laty Bronisław Łagowski, który przypominając historyczne wypowiedzi Napoleona czy Baracka Obamy do Polaków, zauważył, że Polacy są zrobieni z plasteliny i za pomocą pochlebstw można z nich ulepić, co się chce, gdy się jest Amerykaninem. Już za czasu swoich rządów Zjednoczona prawica stwarzała wrażenie przekonania, że jedynym gwarantem polskiego bezpieczeństwa są Stany Zjednoczone, dystansując się tym samym od bliższych nam geograficznie państw Europy. Niespecjalnie różniło się to od przekonania dużej części elit I Rzeczypospolitej z XVIII wieku, które uważały, że taką rolę wobec ówczesnej Polski pełniła carska Rosja. Gotowi byli do maksymalnych ustępstw wobec Katarzyny Wielkiej, aby tylko uciec przed zagrożeniem ze strony Prus. Efekty wszyscy znamy. Sytuacje te oczywiście nie są w pełni tożsame. Stany Zjednoczone nie stwarzają egzystencjalnego zagrożenia dla Polski, jednakże, tak jak wtedy, tak i współcześnie, brakuje w Polsce myślenia o wielowektorowej polityce zagranicznej. Zamiast tego mieliśmy do czynienia z polityką właściwie zero-jedynkową, w postaci pełnego zdawania się na jednego sojusznika, akceptując przy tym brak równowagi w relacjach z tymże sojusznikiem dążenie do znalezienia gwaranta czy protekowanego pisowskich spraw niechybnie zacementuje to środowisko a w konsekwencji i Polskę w przypadku powrotu pisu do władzy w roli wasal przypomnijmy sobie choćby wycofanie się chyłkiem przez rząd zjednoczonej prawicy z nowelizacji ustawy o IPN w 2018 roku Ustawy o radiofonii i telewizji w 2021 roku i ustawy o komisji do spraw zbadania wpływów rosyjskich w 2023 roku. Za każdym razem następowało to po interwencji ambasadorów Stanów Zjednoczonych. Trudno o bardziej namacalne przykłady służalczości i wasalnej postawy. Łącznie ponad 60 lat okresu II i III Rzeczpospolitej, to jak widać za mało by polskie elity wyparły się mentalnego postkolonializmu. Mimo zrzucenia kajdan politycznej zależności od Moskwy, kulturowe naleciałości niesamodzielności i gotowości do szukania protektora pozostały cechą immanentną polskiej klasy politycznej. Oikofobia, definiowana jako strach, niechęć do tego, co swojskie, jest cechą utożsamianą z prądami liberalnymi, a jej krytyka przez środowiska prawicy jest dość oczywista. Inaczej ma się to jednak w odniesieniu do środowisk tejże prawicy, która może i odrzuca postawy oikofobiczne ale nie wyzbywa się przy tym szeregu kompleksów, deprecjonowania swojej siły oraz pozycji, szukając jednocześnie naiwnie zagranicznej protekcji. Trump wie doskonale, jak łatwo nic nie kosztującymi gestami można kupić Polaków, jak elity amerykańskie mogą poważnie myśleć o państwie, którego ministrowie ustawiają się w kolejce do zdjęcia z ambasadorem Stanów Zjednoczonych, by następnie publikować te zdjęcia jako niemalże akt namaszczenia. Do tego poziomu akceptacji własnego nieznaczenia doszli. Do poziomu murzyńskości, a więc chęci znalezienia się w pobliżu amerykańskiego prezydenta, zrobienia sobie zdjęcia, stojąc na jego tle podczas przemówienia, czy możliwości wygłoszenia kilku słów gdzieś daleko, za prawdziwymi gwiazdami wieczoru. Wystarczy kilka pięknych sloganów podziękowanie i poklepanie po plecach, aby upodlić się do roli grupis, wierząc, że dzięki temu wzmocni się swoją pozycję. Komiczne przywiązanie do haseł oczy świata zwrócone są na Polskę, historyczna wizyta łatwo zastąpi się sloganami polski europoseł u boku Donalda Trumpa, Trump ciepło o Andrzeju Dudzie. Czy innymi, sugerującymi bliskość relacji środowiska Zjednoczonej Prawicy z Donaldem Trumpem? Amerykański prezydent nie musi już pochwalić Polski, ważne, że pochwali PiS. Zachęcamy Państwa serdecznie do polubienia i skomentowania tego nagrania, czym pomogą nam Państwo w docieraniu do nowych odbiorców. Prosimy również o zasubskrybowanie naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych interesujących nagrań. Prosimy również o rozważenie wsparcia finansowego dla naszej działalności. To dzięki Państwa zaangażowaniu, w tym przede wszystkim cyklicznemu wsparciu finansowemu, możemy kontynuować naszą działalność i stale się rozwijać. Wspierać nas Państwo mogą za pośrednictwem serwisu Patronite pod adresem patronite.pl Ukośnik Nowy Lat a wszelkie szczegóły odnośnie tej, a także innych możliwych form wsparcia znajdą Państwo w opisie tego nagrania.